Zatrzymaj wszystko, co robisz i zwracaj szczególną uwagę. Czy wiesz, że twój dom może być pełen przedmiotów, które sabotują twój spokój, pogodę ducha, a nawet twoją duchową ścieżkę? Tak, dobrze mnie usłyszałeś. Ale nie panikuj jeszcze. W tym filmie opowiem ci wszystko o trzech przedmiotach, które musisz teraz wyeliminować ze swojego domu, aby zapewnić sobie duchową ochronę i spokój w domu. Zainspirowany mądrością i miłością Ojca Pio, ten film otworzy ci oczy na to, co stoi na drodze do twojego połączenia z Bogiem i zagraża harmonii twojej rodziny. I ja nie żartuję, moi bracia i siostry. Mówimy o czymś poważnym, czymś, co może dziać się tuż pod twoim nosem, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wyobraź sobie, że przekształcasz swój dom w prawdziwe sanktuarium spokoju i duchowej ochrony. Dokładnie tego się nauczysz, jeśli będziesz dalej obserwował. Gwarantuję, że nie pożałujesz. Przygotuj się na to, że szczęka ci opadnie, gdy zobaczysz to, co tu dzisiaj odkryjesz. W tej chwili wpisz, Ojciec Pio, odwróć wszelkie zło, jako zobowiązanie do swojego duchowego przebudzenia. To jest sygnał alarmowy, którego potrzebujesz, aby położyć kres wszystkiemu, co powstrzymuje cię od prawdziwej ścieżki światła i miłości. Teraz pomyśl o tym. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że w naszych domach mogą znajdować się prawdziwe pułapki? Zgadza się. Te pozornie niewinne przedmioty rozrzucone po naszych pomieszczeniach mogą całkowicie sabotować nasze szczęście, spokój ducha, a nawet szczęście. Powiem ci coś, mam kilku przyjaciół, którzy przeszli przez złe sytuacje w swoim życiu. Nie mogli zrozumieć, dlaczego pomimo ich wysiłków coś poszło nie tak. Później odkryli, że winowajcami były pewne przedmioty w ich domach. Przedmioty te nie były tylko bałaganem, ale aktywnie zakłócały ich energię i blokowały ich duchowy rozwój. W tym filmie zidentyfikuję te obiekty i wyjaśnię, dlaczego są tak szkodliwe. Usuwając je, oczyścisz nie tylko swój dom, ale także swój umysł i duszę. Chodzi o odzyskanie twojej świętej przestrzeni i upewnienie się, że nic nie stanie na przeszkodzie twojemu boskiemu połączeniu. Bądź na bieżąco, bo informacje, którymi się podzielę, na zawsze zmienią sposób, w jaki spojrzysz na swój dom. Wybierzmy się w tę podróż razem i stwórzmy przestrzeń wypełnioną światłem, miłością i spokojem. Ich życie zdawało się być w ciągłym chaosie. Cały czas wszystko szło nie tak. Zawsze borykali się z problemami, walkami i smutkiem. Jedna katastrofa za drugą. Kiedy ich odwiedziłem, wiesz, co zobaczyłem? Dom pełen tych przedmiotów, o których dzisiaj wam opowiem. W większości przypadków ludzie nawet nie zdają sobie sprawy, że te przedmioty są przeklęte i mogą je powstrzymywać. Dlatego muszę pilnie się tym z wami podzielić. Nawet nie wiesz, jak bardzo cię to boli. Ojciec Pio mówi, że na świat przyszła właśnie tajemnicza zaraza, która zaskoczy wszystkich. Będą globalne konflikty, trzęsienia ziemi, burze i wielu ludzi umrze. Ojciec Pio radzi przygotować się potężną modlitwą, jeśli pragniesz ochrony i zbawienia dla swojego życia. Powinieneś pobrać e-book A Moc Ojca Pio.
Ten e-book zawiera modlitwy na każdą chwilę. Jeśli chcesz żyć pod Bożą ochroną, kliknij link w pierwszym stałym komentarzu i pobierz teraz moc Ojca Pio. To musi być dzisiaj, zanim skończą się jednostki. Pozwólcie, że dokończę historię mojego przyjaciela. Czy wiesz, co się stało, kiedy w końcu postanowiono pozbyć się tych obiektów? Ich życie zmieniło się całkowicie, moi bracia i siostry. Jak z dnia na dzień wszystko zaczęło się układać. Wszystko zaczęło się układać, a energia tego miejsca całkowicie się zmieniła. Więc nie żartuję, gdy mówię, że musisz pilnie pozbyć się tych przedmiotów z domu. To nie jest przesada ani przesąd, to rzeczywistość. Nie chcę widzieć, jak cierpisz niepotrzebnie. Wyobraź sobie, że mieszkasz w domu, w którym każdy kąt zdaje się spiskować przeciwko twojemu spokojowi i szczęściu. Właśnie tego doświadczyli moi znajomi. Ich dom, wypełniony pozornie niewinnymi przedmiotami, był w rzeczywistości centrum negatywnej energii. Kiedy w końcu zrozumieli pierwotną przyczynę i usunęli te obiekty, było tak, jakby uniosła się ciemna chmura. Ich relacje uległy poprawie, możliwości zaczęły płynąć, a poczucie spokoju i dobrobytu wzięło górę. Ty też masz moc, aby zmienić swoje życie. To tak proste, jak rozpoznanie szkodliwych obiektów w domu i usunięcie ich. W ten sposób nie tylko ulepszysz energię swojej przestrzeni, ale także zaproś do swojego życia pozytywne wibracje i boską ochronę. Mądrość Ojca Pio może poprowadzić cię przez tę przemianę. Jego modlitwy i wskazówki są latarnią światła w tych burzliwych czasach. Nie czekaj, aż będzie za późno. Podejmij działania już teraz i chroń swój dom i swoich bliskich. Pamiętaj, że zmiany zaczynają się od ciebie. Bądź proaktywny i podejmij kroki niezbędne, aby twój dom stał się sanktuarium spokoju i duchowej ochrony. Pobierz moc Ojca Pio i wyposaż się w modlitwy i wiedzę, aby odeprzeć wszelkie zło. Nie chodzi tu tylko o usuwanie obiektów, chodzi o odzyskanie życia i skierowanie go na ścieżkę światła i miłości. Zaufaj naukom Ojca Pio, a zobaczysz, jak nastąpi przemiana. Twój spokój i szczęście są w zasięgu ręki, obejmij je już dziś. Moi bracia i siostry, zwracajcie szczególną uwagę na tę poważną dyskusję, ponieważ może ona pomóc wam uniknąć niepotrzebnych trudności. Zajmijmy się tą sytuacją, zanim będzie za późno. Zanim zdradzę trzy przedmioty, które musisz wyeliminować ze swojego domu, proszę o wpisanie w komentarzu swojego imienia i nazwiska. Będziemy się modlić za ciebie i twoją rodzinę, zapewniając, że otrzymacie wsparcie duchowe, którego potrzebujecie. Dodatkowo udostępnij ten film członkowi rodziny lub znajomemu. Czasami te przeklęte przedmioty utrudniają im życie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Udostępniając ten film, możesz pomóc im ostrzec ich o tym ukrytym problemie. Często, nie zdając sobie z tego sprawy, posiadamy przedmioty, które przyciągają negatywną energię, nie tylko niepokojąc spokój nasz, ale także osób wokół nas. Ten film powstał w oparciu o interpretację wydarzeń życiowych w świetle nauk Ojca Pio.
Poprzez swoje duchowe przewodnictwo i bliskość Ojciec Pio pokazuje nam, jak ważne jest życie w czystym i błogosławionym środowisku. Dziś, zgodnie ze swoją niezachwianą wiarą, zapraszamy Cię do ponownego rozważenia istnienia pewnych przedmiotów w Twoim domu. Przedmioty te mogą przyciągać negatywizm i odwracać nas od ścieżki światła, którą powołany jest każdy chrześcijanin. Niechrześcijańskie symbole i posągi mogą przypadkowo pojawić się na duchowej ścieżce, którą każdy z nas kroczy. Dom odgrywa kluczową rolę w naszej duchowości. Jest to intymne sanktuarium, w którym ponownie łączymy się z Bogiem i ożywiamy nasze dusze. Idąc za przykładem Ojca Pio, który zawsze umieszczał Boga w centrum swojego życia, musimy zadbać o to, aby nasze domy były środowiskiem wspierającym nasz duchowy rozwój. Wyobraźcie sobie spokój i pogodę ducha, jakie możecie wnieść do swojego życia, usuwając te szkodliwe przedmioty. Nie chodzi tylko o pozbycie się przedmiotów fizycznych, chodzi o stworzenie przestrzeni, w której pozytywna energia może swobodnie przepływać. Ta transformacja pozwoli Ci lepiej połączyć się z boskością i doświadczyć bardziej harmonijnego życia. Nauki Ojca Pio podkreślają wagę życia w przestrzeni, która odzwierciedla naszą wiarę i oddanie. Zastanów się, jaki to będzie miało wpływ na dobrobyt Twojej rodziny. Oczyszczając swój dom z tych negatywnych wpływów, nie tylko chronisz siebie, ale także tworzysz bezpieczne i błogosławione środowisko dla swoich bliskich. To krok w stronę życia wypełnionego boską ochroną i pokojem. Wskazówki Ojca Pio mogą doprowadzić Cię do domu, który będzie prawdziwym sanktuarium, wolnym od zakłóceń i zakłóceń powodowanych przez te przedmioty. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad przedmiotami w swoim domu. Czy istnieją przedmioty, które nie są zgodne z Twoją wiarą i wartościami? Usunięcie ich może mieć ogromny wpływ na Twoją duchową podróż. Nauki Ojca Pio przypominają nam, że otoczenie wpływa na nasz wewnętrzny spokój i duchową więź. Dopasowując nasze środowisko do naszej wiary, otwieramy się na większe błogosławieństwa i boskie wsparcie. Podsumowując, podejmij już dziś decyzję o oczyszczeniu swojego domu z tych negatywnych wpływów. Twoje zaangażowanie w życie w czystym i błogosławionym środowisku przyniesie pozytywne zmiany w Twoim życiu. Podziel się tą wiadomością z innymi, aby i oni mogli skorzystać z mądrości Ojca Pio. Razem możemy stworzyć domy, które będą prawdziwymi sanktuariami pokoju i duchowej ochrony, odzwierciedlającymi miłość i światło boskości. Niezwykle istotne jest zbadanie przedmiotów, które często zajmują tę świętą przestrzeń, ponieważ przedstawienia bóstw lub symbole niechrześcijańskie mogą przypadkowo stworzyć niewidzialne przeszkody między nami a Panem. Chociaż takie przedmioty mogą mieć wartość estetyczną lub kulturową, mogą w niezamierzony sposób przesłaniać czyste światło naszej wiary. Obecność symboli niechrześcijańskich w naszym domu może powodować dezorientację na naszej duchowej wędrówce, odwracając naszą uwagę od centralnej prawdy chrześcijaństwa, wyjątkowości i wszechmocy Boga. Usunięcie tych przedmiotów nie jest aktem nietolerancji wobec innych kultur czy religii, ale raczej wyrazem miłości do naszej własnej drogi wiary. Jest to potwierdzenie naszego oddania i pragnienia przebywania w środowisku, które w pełni odzwierciedla nasze wartości duchowe.
To symboliczne działanie przypomina nam o pierwszym przykazaniu, które nakazuje nam nie mieć innych bogów poza nim, potwierdzając naszą decyzję o poświęceniu każdego aspektu naszego życia, łącznie z naszym mieszkaniem, na chwałę Bożą. Usuwając te przedmioty, wyrażamy z mocą nasze zaangażowanie w wiarę i chęć stworzenia przestrzeni, która honoruje naszą relację z Bogiem. Ten akt oczyszczenia pomaga wzmocnić nasz duchowy fundament i przybliża nas do Boga. Punkt drugi porusza delikatną, ale istotną kwestię w życiu wierzącego – istnienie w domu artefaktów związanych z wróżeniem, takich jak karty tarota, runy i kryształy. Instrumenty te, często poszukiwane z ciekawości lub chęci odkrycia przyszłości, stoją w bezpośredniej sprzeczności z przykazaniami wiary chrześcijańskiej. Praktyka wróżenia ma na celu rozwikłanie zagadek przyszłości lub ujawnienie okultyzmu metodami uważanymi za zakazane przez Biblię. Odbiega to od prawdy i światła Bożego. Przedmioty te nie tylko rzucają wyzwanie boskiej supremacji, ale mogą również służyć jako otwarte drzwi dla negatywnych wpływów duchowych. Trzymanie takich narzędzi w mieszkaniu jest równoznaczne z lekceważeniem przykazania całkowitego zaufania Bogu. Szukanie odpowiedzi lub przewodnictwa w tych obiektach podważa nasze poleganie na Bożej mądrości i Jego planie dla naszego życia. Usuwając te przedmioty, okazujemy naszą ufność w Bożą opatrzność i nasze zaangażowanie w podążanie Jego ścieżką. Dodatkowo usunięcie tych przedmiotów jest krokiem w kierunku stworzenia środowiska domowego wolnego od duchowych zakłóceń i negatywnych wpływów. Dzięki temu możemy pełniej skupić się na naszej wierze i relacji z Bogiem. To działanie pomaga zapewnić, że nasz dom pozostanie sanktuarium spokoju i duchowej czystości, w którym możemy pielęgnować naszą wiarę i głęboko łączyć się z boskością. Podsumowując, niezwykle ważne jest, aby zwracać uwagę na przedmioty, które wpuszczamy do naszych świętych przestrzeni. Eliminując niechrześcijańskie symbole i artefakty związane z wróżeniem, możemy stworzyć środowisko, które wspiera i ulepsza naszą duchową podróż. Ten akt oczyszczenia jest nie tylko odzwierciedleniem naszego oddania, ale także środkiem zapewniającym, że nasz dom będzie miejscem duchowej przejrzystości i boskiego połączenia. Starajmy się wypełnić nasze domy symbolami, które oddają cześć naszej wierze i przybliżają nas do Boga, potwierdzając nasze oddanie Jego naukom i Jego miłości. Wsparcie i wskazówki od Niego samego są tym, do czego powołany jest każdy chrześcijanin. Naszym życiem powinniśmy kierować się wiarą i zaufaniem, oddając wszelkie wątpliwości i niepewność w ręce Pana, jedynego prawdziwego dzierżącego nasz los. Usunięcie tych artefaktów z naszego domu jest aktem lojalności i poddania się Bogu. Jest to zewnętrzny przejaw wewnętrznej decyzji o odrzuceniu praktyk odbiegających od ścieżki chrześcijańskiej. To zaangażowanie odzwierciedla nasze zaangażowanie w życie zgodne z naszą wiarą. Trzeci punkt dotyczy kwestii o ogromnym znaczeniu dla czystości naszej przestrzeni mieszkalnej i duchowej, istnienia artefaktów związanych z czarną magią, takich jak czarne świece, pentagramy i szatańskie symbole. Elementy te, często kojarzone z obscenicznymi praktykami i złymi intencjami, stanowią bezpośrednią obrazę ducha światła i miłości, który powinien przenikać każdy chrześcijański dom.
Nie chodzi tylko o pentagramy i symbole satanistyczne, nawet dekoracje, które rażąco sprzeciwiają się chrześcijańskim zasadom dobroci, miłości i miłosierdzia, mogą służyć jako potencjalne kanały dla negatywnej energii i złych wpływów. Takie przedmioty mogą stworzyć wrogie środowisko dla pozytywnej energii, którą staramy się kultywować w naszych domach. Mogą zakłócić spokój i duchową harmonię, które są niezbędne dla wiernego życia chrześcijańskiego. Ojciec Pio przypomina nam, jak ważna jest codzienna modlitwa, czytanie Biblii, uczestnictwo w Eucharystii i kochanie bliźnich jak siebie samego. Praktyki te stanowią fundament naszego duchowego domu, pomagają nam błogosławić i przekształcać nasze przestrzenie życiowe w prawdziwe sanktuaria wiary i miłości. Usuwanie tych negatywnych wpływów to nie tylko akt symboliczny, ale kluczowy krok w kierunku zapewnienia, że nasze domy będą miejscami, w których Duch Święty będzie mógł wygodnie przebywać. Czyniąc tak, robimy miejsce, aby światło i miłość Chrystusa wypełniły każdy zakątek naszego mieszkania, czyniąc je latarnią wiary i pokoju. Nauki Ojca Pio podkreślają potrzebę stworzenia środowiska domowego, które wspiera nasz rozwój duchowy i utrzymuje nas w łączności z łaską Bożą. Podziel się tym przesłaniem z tymi, którzy mogą go potrzebować. Pomaganie innym w zrozumieniu wagi usuwania takich negatywnych artefaktów może również pomóc w ich duchowej podróży. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać aktualne porady i refleksje, które pomogą Ci zachować życie pełne wiary i oddania. Niech Ojciec Pio zawsze prowadzi Was drogą światła i prawdy, a Bóg obficie Wam błogosławi. Pamiętajcie, że Wasz dom powinien być sanktuarium wolnym od wszelkich negatywnych wpływów. Podejmij działania już dziś, aby usunąć obiekty wymienione w tym filmie. Przerwij wszystko, co robisz i zwróć szczególną uwagę na to kluczowe zadanie. Czy wiesz, że w Twoim domu mogą znajdować się przedmioty, które sabotują Twój spokój i duchowy dobrobyt? Zajmując się tym problemem, robisz znaczący krok w kierunku stworzenia harmonijnej i duchowo dopasowanej przestrzeni życiowej. Trwaj w pokoju, prowadzeni mądrością Ojca Pio i kontynuuj kroczenie w świetle Bożej miłości. Świadomie wybierając to, co wpuszczamy do naszych domów, potwierdzamy nasze zaangażowanie w życie wiarą i zaufaniem Panu. Starajmy się, aby nasze domy były miejscami Bożej obecności, przepełnionymi miłością, pokojem i przewodnictwem Ducha Świętego. Twój dom może być pełen przedmiotów, które sabotują Twój spokój, pogodę ducha, a nawet Twoją duchową ścieżkę. Tak, dobrze mnie usłyszałeś. Ale nie panikuj jeszcze. W tym filmie opowiem Ci wszystko o trzech przedmiotach, które musisz teraz wyeliminować ze swojego domu, aby zapewnić sobie duchową ochronę i spokój w domu. Zainspirowany mądrością i miłością Ojca Pio, ten film otworzy Wam oczy na to, co stoi na przeszkodzie waszemu połączeniu z Bogiem i zagraża harmonii waszej rodziny. Nie żartuję, moi bracia i siostry. Mówimy o czymś poważnym, czymś, co może dziać się tuż pod twoim nosem, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Jeśli chcesz wiedzieć, jak przekształcić swój dom w prawdziwe sanktuarium spokoju i duchowej ochrony, oglądaj dalej. Gwarantuję, że nie pożałujesz. Ale ostrzegam cię, bądź przygotowany na to, że szczęka ci opadnie po tym, co tu dzisiaj odkryjesz. W tej chwili wpisz, Ojciec Pio, odwróć wszelkie zło. To jest sygnał alarmowy, którego potrzebujesz, aby położyć kres wszystkiemu, co powstrzymuje cię od prawdziwej ścieżki światła i miłości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że w naszych domach może znajdować się prawdziwa pułapka? Zgadza się, mówię poważnie. Te pozornie niewinne przedmioty porozrzucane po naszych domach mogą całkowicie sabotować nasze szczęście, spokój ducha, a nawet szczęście. Zanim zdradzę 3 przedmioty, które musisz wyeliminować ze swojego domu, poproszę cię o umieszczenie w komentarzach swojego imienia, abyśmy mogli się za ciebie modlić. Przedmioty te mogą na pierwszy rzut oka wydawać się nieszkodliwe, ale niosą ze sobą negatywne skutki energie, które mogą zakłócić harmonię i duchową atmosferę twojego domu. Usunięcie ich jest niezbędne do stworzenia przestrzeni, w której ty i twoja rodzina będziecie mogli rozwijać się duchowo i emocjonalnie. Nauki Ojca Pio podkreślają znaczenie życia w środowisku, które wspiera naszą wiarę i duchowy dobrobyt. Pomyśl o tym, nasze domy mają być sanktuariami pokoju i duchowego wzrostu. Identyfikując i eliminując te szkodliwe obiekty, możemy przywrócić równowagę i spokój, które powinny zapewniać nasze przestrzenie mieszkalne. Ten film poprowadzi Cię przez ten proces, pomagając oczyścić dom z negatywnych wpływów i zaprosić pozytywną, boską energię do każdego pomieszczenia. Zastanów się, jaki wpływ te przedmioty mogą mieć na Twoje codzienne życie. Mogą tworzyć przeszkody, które utrudniają Twój rozwój duchowy i zakłócają spokojną atmosferę, która jest tak istotna dla harmonijnego domu. Usuwając je, nie tylko chronisz swoją ścieżkę duchową, ale także poprawiasz ogólny dobrostan swojego domu. Przygotowując się do wprowadzenia tych zmian, pamiętaj, że to coś więcej niż tylko akt fizyczny. To symboliczny gest zaangażowania w życie wiary i pobożności. Wykonując ten krok, decydujesz się dostosować swój dom do zasad miłości, pokoju i duchowości czystość. Ten akt oczyszczenia przybliży cię do Boga i wzmocni twoje połączenie z boskością. Nie lekceważ mocy domu zjednoczonego duchowo. Może służyć jako fundament twojej wiary, zapewniając bezpieczną przystań, w której możesz pielęgnować swoją relację z Bogiem i rozwijać się duchowo. Usuwając te negatywne obiekty, tworzysz przestrzeń sprzyjającą modlitwie, refleksji i duchowemu wzrostowi. Skorzystaj więc z okazji, aby oczyścić swój dom i przekształcić go w sanktuarium spokoju i duchowej ochrony. Podążaj za wskazówkami Ojca Pio i uczyń swój dom miejscem, w którym pozytywna energia swobodnie przepływa, a ty i twoja rodzina możecie doświadczyć prawdziwej harmonii i boskiego połączenia. Podziel się tym przesłaniem z innymi, którzy mogą go potrzebować i razem stwórzmy domy, które odzwierciedlają naszą wiarę i oddanie. Będziemy się modlić za ciebie, za twoją rodzinę i za wszystkich, którzy potrzebują duchowego przewodnictwa.
Dodatkowo zachęcam Cię do udostępnienia tego filmu komuś z rodziny lub znajomemu. Często te przeklęte przedmioty mogą utrudniać im życie i mogą nawet nie zdawać sobie sprawy, jak te przedmioty na nich wpływają. Udostępniając ten film, pomagasz ostrzec ich o potencjalnych szkodach, jakie mogą wyrządzić te przedmioty. Kontynuujmy. Często nie zdając sobie z tego sprawy, możemy posiadać przedmioty, które przyciągają negatywną energię, zakłócając nie tylko nasz spokój ducha, ale także dobro bliskich nam osób. Ten film jest wynikiem interpretacji wydarzeń życiowych poprzez nauki Ojca Pio. Swoim duchowym przewodnictwem Ojciec Pio podkreśla znaczenie życia w czystym i błogosławionym środowisku. Zgodnie z Twoją niezłomną wiarą zapraszamy Cię do ponownego rozważenia istnienia pewnych przedmiotów w Twoim domu. Przedmioty te mogą nie tylko przyciągnąć negatywizm, ale także odwrócić nas od ścieżki światła, którą każdy chrześcijanin ma kroczyć. Niechrześcijańskie symbole i posągi mogą pojawiać się na duchowej ścieżce, którą podąża każdy z nas, tworząc przeszkody w naszych domach, które są kluczowe dla pielęgnowania naszej duchowości. Nasz dom jest intymnym sanktuarium, w którym ponownie łączymy się z Bogiem i karmimy nasze dusze. Idąc za przykładem Ojca Pio, który zawsze umieszczał Boga w centrum swojego istnienia, niezwykle ważne jest zbadanie przedmiotów, które zajmują tę świętą przestrzeń. Przedstawienia bóstw lub symbole niechrześcijańskie, choć mogą mieć wartość estetyczną lub kulturową, mogą w niezamierzony sposób przesłaniać czyste światło naszej wiary. Obecność symboli niechrześcijańskich w naszych domach może stworzyć niewidzialne przeszkody między nami a Panem. Usuwając te przedmioty, potwierdzamy nasze zaangażowanie w tworzenie przestrzeni, która naprawdę odzwierciedla nasze wartości duchowe. Przedmioty te, bez względu na to, jak piękne lub znaczące kulturowo mogą się wydawać, mogą zakłócać naszą duchową podróż i jasność naszej wiary. W tej akcji nie chodzi o nietolerancję, ale o oddanie i chęć życia w środowisku, które wspiera naszą drogę wiary. Zastanów się nad znaczącą rolą, jaką Twój dom odgrywa w Twoim życiu duchowym. To tam znajdziesz spokój, gdzie się modlisz i gdzie czujesz się najbliżej boskości. Zapewniając, że każdy aspekt Twojego domu jest zgodny z Twoją wiarą, tworzysz potężny fundament dla swojego duchowego wzrostu. Nauki Ojca Pio przypominają nam, że otoczenie ma ogromny wpływ na nasz stan duchowy. Podsumowując, poświęć trochę czasu na refleksję nad przedmiotami, które masz w domu. Czy są one zgodne z Twoją wiarą i wartościami? Usunięcie przedmiotów, które nie wspierają Twojej duchowej podróży, jest krokiem w kierunku życia bliżej Boga. Ten prosty czyn może przekształcić Twój dom w prawdziwe sanktuarium spokoju i duchowej ochrony. Podziel się tym przesłaniem z innymi i pomóż im tworzyć domy odzwierciedlające ich wiarę i oddanie. Niech mądrość Ojca Pio prowadzi Cię w tym procesie, przybliżając Cię do życia w świetle, miłości i boskim połączeniu. Nasz dom może wywołać dezorientację w naszej duchowej wędrówce, odwracając naszą uwagę od centralnej prawdy chrześcijaństwa, wyjątkowości i wszechmocy Boga. Usunięcie takich przedmiotów nie jest aktem nietolerancji wobec innych kultur czy religii, ale raczej wyrazem miłości do własnej drogi wiary.
Jest to potwierdzenie naszego oddania i pragnienia przebywania w środowisku, które w pełni odzwierciedla nasze wartości duchowe. To symboliczne działanie przypomina nam o pierwszym przykazaniu, które nakazuje nam nie mieć innych bogów poza nim, potwierdzając naszą decyzję o poświęceniu każdego aspektu naszego życia, łącznie z naszym mieszkaniem, na chwałę Boga. Punkt drugi porusza delikatną, ale istotną kwestię w życiu wierzącego – istnienie w domu artefaktów związanych z wróżeniem, takich jak karty tarota, runy i kryształy. Instrumenty te, często poszukiwane z ciekawości lub chęci odkrycia przyszłości, stoją w bezpośredniej sprzeczności z przykazaniami wiary chrześcijańskiej. Praktyka wróżenia ma na celu rozwikłanie zagadek przyszłości lub ujawnienie okultyzmu metodami uważanymi za zakazane przez Biblię. To odchylenie od prawdy i światła Bożego nie tylko rzuca wyzwanie boskiej supremacji, ale także służy jako otwarte drzwi dla negatywnych wpływów duchowych. Trzymanie takich przedmiotów w naszych domach może wywołać szkodliwą energię i zakłócić duchową harmonię, którą staramy się utrzymać. Przedmioty te są czymś więcej niż tylko narzędziami ciekawości, stanowią wyzwanie dla naszej wiary i zaufania w Boży plan. Wpuszczając je do naszej świętej przestrzeni, nieumyślnie otwieramy się na wpływy, które mogą sprowadzić nas ze ścieżki prawości. Dlatego niezwykle ważne jest usunięcie tych artefaktów, aby chronić nasz duchowy dobro i utrzymać dom, który szanuje naszą wiarę i oddanie. Ta akcja oczyszczenia naszego domu jest świadectwem naszego zaangażowania, aby żyć zgodnie z wolą Boga. Jest to deklaracja, że ufamy boskiemu przewodnictwu i odrzucamy wszelkie praktyki mające na celu podważenie jego supremacji. Usuwając te przedmioty, tworzymy środowisko, które sprzyja duchowemu wzrostowi i wzmacnia naszą wiarę. Ten świadomy akt oczyszczenia wzmacnia naszą więź z Bogiem i sprawia, że nasz dom pozostaje sanktuarium pokoju i Bożej obecności. Co więcej, nasze domy powinny być miejscami, w których odczuwamy obecność Boga i możemy zaangażować się w szczere uwielbienie i refleksję. Eliminując elementy sprzeczne z naszą wiarą, podejmujemy świadomy wysiłek, aby dostosować nasze otoczenie do naszych duchowych przekonań. To ustawienie nie tylko usprawnia naszą duchową podróż, ale także daje pozytywny przykład innym domownikom, zachęcając ich do podążania ścieżką wiary i oddania. Podsumowując, ważne jest, aby zwracać uwagę na przedmioty, które trzymamy w domach. Przedmioty związane z niechrześcijańskimi symbolami i praktykami wróżenia mogą utrudniać nasz duchowy postęp i zakłócać spokój naszej świętej przestrzeni. Ich usunięcie jest niezbędnym krokiem w tworzeniu środowiska domowego, które wspiera naszą wiarę i oddanie Bogu. Starajmy się utrzymywać domy, które odzwierciedlają czystość naszych przekonań i zapewniają sanktuarium duchowego wzrostu i boskiego połączenia. Czyniąc to, oddajemy cześć Bogu i potwierdzamy nasze zaangażowanie w życie kierowane przez Jego miłość i mądrość.